Jestem synalkiem mamusi.
I'm definitely a mama's boy. You know, my mom cooks for me, cleans for me.
Mama gotuje, sprząta i kocha mnie na zabój.
She loves me to death. And, you know, that's just the way it is in my family.
Taką mam rodzinę.
I'm definitely a generational Italian.
Jestem typowym Włochem.
Moje życie nie zmieniło się diametralnie, ale mam dziewczynę.
But there is a change. I do have a girlfriend, Alicia. Go iron my clothes.
Alicja, wyprasuj mi ciuchy.
No, I'm just kidding. I'm just kidding.
Żartuję.
I live in my own house now.
W końcu wyprowadziłem się od mamy.
My mom doesn't live with me anymore.
Jestem dorosły.
I grew up.
Vinny, przyniosłam pranie.
Mam jedną zasadę. Nie zakochaj się w Jersey Shore.
I mean, I really don't know what it means.
Nie wiem, czym jest miłość, ale wystarczy, że zdejmę koszulkę, a dziewczyny lecą jak pszczoły do miodu.
The whole thing about this is pretty much getting laid. You take your shirt off and come to you. It's like a fly comes to.
Program dużo zmienił.
Been uh, pretty crazy since the shore, you know. I live in Vegas.
Mieszkam w Vegas ze swoją dziewczyną.
Girlfriend, Jen.
Um, so I have a photographer coming in a minute, and we're gonna do a maternity shoot.
Zaraz przyjdzie fotograf, zrobimy ciążową sesję.
Like, pregnancy shoot? I am a soon-to-be dad, it seems.
Wkrótce zostanę tatą.
Na Rhode Island Guido rządzą, a chrom się kręci.
I was born and raised a Guido.
Liczy się rodzina, przyjaciele, opalenizna i żel.
It's just a lifestyle. It's being Italian. It's representing um, family, friends, tanning, gel, everything.
Mam nawet w domu solarium.
I got a tanning bed in my place. That's how serious I am about being a Guido and living up to that lifestyle. My tagline is I'm your girl's favorite D J.
Jestem ulubionym D J-em dziewczyn.
I want the Guidettes to in their pants.
Majtki im pospadają.
Kto by pomyślał, że skromny chłopak z Rhode Island zamieszka w Las Vegas.
A little small town boy from Rhode Island is out here in Las Vegas. I'm telling you, I'm the number one Guido, and I still am killing it.
Wciąż zachowuje się jak prawdziwy Guido.
It never fell off. We keep bikes inside the house. Was never allowed to keep bikes inside the house.
Trzymam motocykle w domu, bo mogę.
Now I do because I'm my own boss. I'm living the life I've always wanted to live.
Zawsze marzyłem o takim życiu.
Jeśli ktoś mnie nie zna, to albo mnie nienawidzi, albo zazdrości.
Then you hate me and you wish you were me. I am like a praying mantis. After I have sex with a guy, I will rip their heads off
Jestem modliszką. Uprawiam seks i wyrywam serca.
because I have a bad habit of playing little emotional games with men.
Nałogowo bawię się z facetami.
When they date me, it's cool in the beginning.
Przez pierwszy miesiąc jest pięknie, no potem zabieram ich na wyprawę do piekła.
We do our thing in the first month, and then I send them on a roller coaster ride to hell.
Zajmij się kominkiem i telewizorem. Tylko nie pozabijaj rybek.
Life after the shore is crazy.
Życie po programie jest szalone.
And a lot has changed.
Sporo się zmieniło.
I'm a mom, two kids, Milani, and Grayson, husband, Roderick, and three goldfish.
Mam dwójkę dzieci, męża i trzy złote rybki.
Jadę do Jersey Shore.
Thanks. I want to marry Guido.
Chcę wyjść za Guido.
My ultimate dream is to move to Jersey, find a nice, juiced, hot, tan guy, and live my life.
Marzę, żeby pojechać do Jersey, znaleźć opalonego faceta i tam zamieszkać.
Guido applications accepted over here. I love Guidos. Let's go. I like tan Italian boys with muscles.
Kocham Włochów, opalonych i umięśnionych.
Size does not matter. You know, even though I'm small, I have a loud mouth.
Rozmiar nie ma znaczenia. Jestem mała, ale pyskata.
I stick up for myself, and I don't give. After the shore, me and Gianni got married.
Wyrwałaś mi włosy. Po zakończeniu programu wyszłam za Gianniego.
I always said I want to meet a tan Guido, and I want to have tan babies, and it literally happened just like that.
Zawsze mówiłam, że marzę o opalonym Włochu i opalonych dzieciach.
Stop! Give me my phone!
Oddaj mi telefon.
I got two kids, Lorenzo and Giovanna.
Mam dwoje dzieci, które próbuję wychować.
Basically just a hot mess mom.